Cześć, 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 z tej strony Xertixs i po prostu polski Matrix. No już nie grał no solo showdowna, bo kupiłem to konto za 700 tysięcy złotych i on tu ma wszystko wymaksowane. I dzisiaj zagramy trzema legendami. Spike'iem, Crowem i Leonem. Także no ja już tu będę zmieniał, znaczy ja już się widzimy w gierce, ja już będę miał po prostu zmienione na Leona. Także widzimy się w gierce. Także już jesteśmy w gierce. Gramy Leonem. To też już z gościu z Leonem. Po prostu bierzemy z tego Power Cubesa. Teraz będę po prostu na tym koncie pykał, nigdy nie będę grał solo showdownów, tylko będę se te postacie testował i tak, no inaczej. I tak, no nie będę grał po prostu inaczej, albo też będę z mojego konta robił, z mojego oficjalnego konta może też coś będę robił. Dobra, chyba jest teraz warto użyć. I postarałbym się to wygrać. Jak? No, widzimy się już w kolejnej gierce Leonem. Także już jesteśmy w kolejnej gierce. Oczywiście będę grał tak długo, aż nie wygram. Ale no, tylko nie lubię tego, że po prostu jak się... O nie, Jessie muszę zabić, Jessie muszę zabić. Jessie. Dobra, zabiłem. No, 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 Tara, Tara. Wow. Dobra, trafiłem tą Tarę. Wow, wow, wow. Szybko, dobra. Uuu. Ale oni... Wiecie co? Ja bym chyba podbił. Także niewidkę. Trzymam niewidki i... Uuu. Dobra.
No nam jest mega łatwo. Może nam się uda coś zbejtować. Jednak ja no nie umiem chyba tego tak bardzo zbejtować. No, gdzie ta bomba? O, dobra. Jeszcze jeden. O, dobra. Zabiję cię. O, dobra. Używamy niewidki i się bawimy z nim. Dobra. Niewidka. <laughs> W sumie to... Albo nie, raczej się nie będę z nim bawił, bo te boty mogą na serio czasami. Jest. Dobra. Także następny brawler będzie Spike. Także już widzimy się w kolejnej gierce. Także jesteśmy w kolejnej gierce i zapomniałem dodać, że po prostu będę grał tymi skinami. Będę grał oczywiście tymi skinami do tych legenda tej postaci brawlerów, przepraszam. Mam nadzieję, że uda mi się za pierwszym wygrać. Okej. Ktoś już tu obija te Power Cubesy. Mortis! Ty, nie, nie, nie. No. Widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, jesteśmy już w kolejnej gierce. Mam nadzieję, że... No nie! Już chciałem mówić Crow, a... Mamy tu Crowa. Dostał ten Crow. Ten Crow dostał bardzo dużo. Zaraz go se chyba podjedziemy. Bez sensu jest ten Sakura Spike. Znaczy ma mega fajne te ciosy. Znaczy nie, no ciosy też ma fajne i tylko dziewczyna, kurde. Sakura dziewczyna. Sakura grzybek. Ale się biła Tatara akurat pod mój pocisk. Nie mogę się wysłowić. Dobra. Leżysz. El Primo.
No. Musiałem użyć tego, bo skoczył na mnie. Mógł mnie zabić. Nawet z tyloma power cubesami. Dobra. Okej. Dobra. O. Dobrze. Teraz łatwo. Także widzimy się już w następnej gierce, tym razem Crowem. Dobrze, gram już Crowem. I przepraszam, że cały czas mówię tak, że już jesteśmy w kolejnej gierce. Przepraszam, że tak cały czas mówię. No nie mam po prostu słów. Dobra, jeszcze to. Dostał ten dzień. Ja ogólnie Crowem umiem grać bardzo dobrze. Tylko teraz jest zagrożenie. No właśnie, właśnie, mówię. Że jest zagrożenie. Nie, dobra, legenda. Spike, Spike. Ogólnie zagram jeszcze tym szarym, tym no. Szarym Crowem jeszcze zagram. Dobra, zabiłem. Oczywiście tu chodziło, że będę grał tylko i skinami. Ale Leon nie miał skina, więc grałem Leonem bez skina. Zagrożenie! Zabiję go. Dobra. Widzimy się już w kolejnej. No. Co? Nie, dobra. Jak ja jestem pierwszy? Dobra. Także już raczej pokazuję, że jestem pierwszy. Czyli mówiąc, że to wygrałem. No i idziemy se... Dobra, nie wiem. Idziemy se teraz... No po prostu szarym Crowem. Albo jeszcze raz se zagramy tym Phoenix, bo ja nie wygrałem. Tylko ta gra tak pokazuje. Także no, gramy od nowa.
Dobra, gram jeszcze raz Peonik z Crowem, bo nie wygrałem w końcu, a obiecałem wam, że wygram. Czy to ty? Nie, ja nie chcę grać od nowa tym Peonik z Crowem. Nie chcę. Ale mi się znudził ten Peonik z Crow. Wam powiem, bo ja już tyle razy grałem tym Peonik z Crowem. Nie, zabiłem. Jest! Zabiłem go. Tego Barleya. Uuu, mało HP mam. Okej. Czekajcie, będę mógł skoczyć na... Dobra. Nie, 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 8 power cubesów skakać? Dobra. Skaka. O! Zabiłem go. Chociaż dobrze, zeskoczyłem na niego. No, no, no. No, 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 jestem otoczony, no. Otoczony jestem. Nie, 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 nie. Dobra, trochę się uleczymy. Żeby nie było hejtu, to... Żeby nie było hejtu w komentarzach. Się będę ruszał. Dobra, wygrana. Także teraz będziemy grać szarym Crowem. Także, no. Po prostu w kolejnej gierce już będziemy grać szarym Crowem. Powtarzam jeszcze raz, że po prostu gram tylko dlatego ten friendly game, bo nie chcę minusować pucharków, chociaż to konto jest już całe moje. Tatara to chyba objęła. Tak wyglądają te pociski Crowa. Normalnie wyglądają te szare pociski Crowa. No ja nie lubię tego. No! Ale mnie przyciągnął. Także widzimy się no, znowu w gierce, żeby wygrać. Dobra. Gramy znowu szarym Crowem. Bierzemy tego power. To jest normalny Crow. No, no, no. Abym... No, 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 no. Ubijemy go.
On cały czas ma truciznę, bo jak widzicie, bo dostaje... On widzi, jak ja jestem w krzakach. Nie ma już trucizny. Jak on widzi, gdzie ja jestem w krzakach? Obraz Wow. Widzimy się w kolejnej gierce, żeby wygrać. Jakby to było jakieś ocenianie mnie, to bym normalnie ocenił tego szarego Crowa po prostu 0 na 10. 0 na 10 bym go ocenił. 0 na 10 po prostu. Chyba Phoenix Crow jest na serio najlepszy. Myślałem, że szary Crow, bo... Nie, ale on więcej zadaje od Phoenix Crowa. Please? Zabij. No właśnie, trucizna musiała zabić, bo jakby nie zabiła, to na serio. Ja cię zabiję na easy, bo mam przecież tą truciznę. Jak chcecie, to mogę zrobić podobny taki filmik. No tak, przecież ona się... On tam się może leczyć. A tak, please. Dobra, chyba. Muszę wskoczyć? Dobra. Wiem, że to było kompletnie niepotrzebne. Wow. Właśnie to... Tu nie ma Pam? Lol. Bierzemy El Primo. El Primo trzeba zajechać. Tak, dziwnie. No nie, no dobra, patrzcie, co ten El Primo robi. Łatwo. Ty Mortis, patrzcie, poczekajcie. Ty no, nie wiem. Czekajcie, czekajcie. Poczekajcie, widzowie. Czekajcie. Dobra. Także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Żegna się z wami Xertixs i do następnego odcinka. Pa.